Rodowód Jezusa to drzewo, które ma naprawdę wiele wyłamanych gałęzi. Wiele burz i nawałnic sprawiło, że to drzewo nie jest idealne. Ale właśnie na tym drzewie, takim połamanym, przychodzi najpiękniejszy owoc, Emanuel, Bóg z nami. Jezus nie wstydzi się tego rodowodu, tych wszystkich osób, które są wielkimi grzesznikami. Nie wstydzi się być w tym wszystkim. Dlaczego? Bo On przychodzi, żeby to wszystko uświęcić. I dokładnie tak samo jest z naszym życiem. Nasze drzewo genealogiczne też nie jest idealne. I może sami nie jesteśmy idealni, ale Bóg chce przyjść do nas właśnie po to, żeby nas przemienić, żeby od nas może zaczął się nowy początek na tym drzewie.